Puciek przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Siema wuja, jest jakaś szansa na życzenia urodzinowe, kończę osiemnaście lat, tylko dziesięć złotych, bo jestem biedny, pozdrawiam.
Jak najbardziej. <clears throat> Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Puciek. Niechaj gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie! Nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Niech żyje nam! Niech żyje nam! W zdrowiu, szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam! Kurwa, szkoda, że dziesięć tysięcy osób wyszło, kurwa. Chujnia. Ale Puciek, wszystkiego najlepszego, obyś y, się spełniał życiowo. Nie.